Jak odzyskać zainteresowanie kobiety? Cześć, z tej strony Tom Gac. Jeżeli chcesz odzyskać zainteresowanie dziewczyny, z którą się spotykałeś i chcesz, abyś znowu jej się podobał, to słuchaj uważnie. Jeśli dziewczyna z początku była tobą zainteresowana, ale to zainteresowanie do ciebie utraciła, to najprawdopodobniej przeinwestowałeś. Czyli zbyt dużo pisałeś, zbyt dużo dzwoniłeś, zbyt często chciałeś się spotkać, czyli krótko mówiąc, za dużo od siebie dawałeś, nie wymagając nic w zamian. Albo druga opcja, dlaczego straciła tobą zainteresowanie, jest taka, że nie działałeś konkretnie jak prawdziwy facet, czyli na przykład czekałeś, aż to ona Ciebie pocałuje lub aż to ona zaproponuje, żebyście na przykład poszli do niej. I zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał czerwonym przyciskiem subskrybuj na dole pod tym wideo, a jeżeli do końca stycznia dobijemy do 1000 subskrypcji, to przygotuję tylko dla widzów tego kanału coś specjalnego, na pewno tego nie pożałujesz. Jeżeli straciła zainteresowanie tobą, ponieważ przeinwestowałeś, to w takiej sytuacji najgorsze, co możesz zrobić, jest dalsze pisanie, dzwonienie do niej. W takiej sytuacji powinieneś uciąć kontakt na najbliższe 2 tygodnie i czekać, aż sama się odezwie. A powinna się odezwać, ponieważ jeśli do tej pory cały czas do niej dzwoniłeś, pisałeś, chciałeś się spotkać, a teraz nagle przestałeś to robić, to ona zacznie się po prostu zastanawiać, co się stało, co się zmieniło, że ty przestałeś się do niej odzywać. I z czystej ciekawości do ciebie napisze. Wtedy koniecznie nie odpisuj od razu, tylko wstrzymaj się ze 2 dni i wtedy je odpisz. I powoli rozkręcaj znajomość, tak jak robiłeś to do tej pory na początku waszej znajomości, ale już nie popełniaj błędu przeinwestowania. Natomiast jeśli sama się nie odezwie w ciągu tych 2 tygodni, to sam możesz do niej napisać, ale pod jakimś pretekstem. Na pewno nie może to być wiadomość typu co tam u Ciebie słychać, bo w ten sposób pokażesz, że nadal Ci na niej zależy i nadal bardzo chcesz z nią być. A to jest jasny dla niej sygnał, że nic się nie zmieniło i że nadal będziesz tak samo się zachowywać i nie będzie Tobą zainteresowana. Natomiast jeśli utraciła Tobą zainteresowanie, ponieważ nie działałeś i czekałeś, aż ona wykona pierwszy krok, to powinieneś postępować tak, jak przed chwilą to powiedziałem, doprowadzić do spotkania i na najbliższym spotkaniu zadziałać, czyli doprowadzić przynajmniej do pocałunku, który ją nakręci na Twoją osobę. Ale zaznaczam, przynajmniej do pocałunku. Im zajdziesz dalej, tym oczywiście lepiej. To dzisiaj na tyle, teraz obejrzyj jeden z tych dwóch materiałów, które wybrałem specjalnie dla Ciebie, a zanim to zrobisz, zajrzyj do opisu, bo przygotowałem pewną niespodziankę, z której na pewno będziesz bardzo zadowolony. Cześć!